Witam serdecznie wszystkich, z tej strony Rybka. Wiem, że nagrywam jak z RKM-u, ale muszę dzisiaj ten filmik nagrać dla Was, ponieważ i wszystkim podziękować za komentarze akwarystom, co niektórzy mieli rację. Parę komentarzy, no wszystkie czytałem komentarze, ale mieliście rację, także Wam pokazuję tu. Ikry nie ma. Nie ma ikry, została zjedzona. No ale jak wiadomo, nie byłem na to przygotowany, bo myślałem, że te skalary są jeszcze, bo są jeszcze za młode. Są jeszcze za młode, ale to zaraz przejdziemy do rzeczy, ale najpierw chciałem jeszcze polecić jeden kanał. Naprawdę takie kanały warto polecać, bo bardzo fajnie pan opowiada, jak rozmnażać zbrojniki, jak karmić zbrojniki, jak to wszystko robić. Właśnie powiem ten nazwę kanału. Link będzie pod moim filmikiem. Naprawdę warto zajrzeć i posłuchać doświadczonego właśnie akwarysty. To jest Aleksander Stefaniak. Aleksander Stefaniak. Link będzie pod moim filmikiem. Tak, kochani, mieliście rację. Ja też to wiedziałem, że to nic z tego nie wyjdzie. Takie przypuszczenia miałem. No też się zdziwiłem, że one w ogóle ikrę mi złożyły. No ale dzwoniłem właśnie do kolegi Janka, jeszcze do pana jednego hodowcy. No i mi wszystko powiedzieli. Właśnie ten Janek to starszy pan już jest, on kiedyś skalary hodował w latach wcześniej, 80., 79. No ale on mi już tak już zaczął gadać, jak było w tamtych latach, co robił, ale ja to powiem inaczej. Tutaj najlepiej zrobić tak. Tu ryby, ta jedna para cały czas pilnuje. Nie wiem, one może dopiero się uczą tego macierzyństwa, czy jak to tam to nazwać. I one tu cały czas pilnują. Od czasu do czasu przeganiają ryby, bo dzisiaj obserwowałem. No i tutaj właśnie, na tej rurce białej, co wciąga wodę, doradzono mi, że po prostu przywiązać roślinkę sztuczną, większy listek. I jak złoży ikrę, To po prostu z tego akwarium oczywiście trzeba przelać wodę do innego akwarium. Już Wam mówię, bo powiedziałem, że pytam się, bo mam 100 litrów jeszcze akwarium. On mówi, na co ci takie potrzebne? To jest niepotrzebne, a już Wam powiem dlaczego. Mówi, najlepiej 25 litrów, 30 do 40 litrów. To Ci wystarczy, bo jest najłatwiej napowietrzanie, natlenianie akwarium, bo to jest ważne, bardzo ważne właśnie przy samej odłożeniu ikry. Tu też oglądałem filmik, tylko taki chłopczyk sobie przełożył ikrę, ona już tam mu spleśniała. No i też o tym też nie wiedziałem, bo muszę Wam się szczerze przyznać, że nie wiedziałem o tym, ale jest specjalny taki preparat. Właśnie jak będziecie przekładać samą ikrę na listku, czy na jakimś tam, nie wiem, na czymś do akwarium, to jest ważne, żeby ona nie pleśniała. To jest właśnie taki preparat FMC i on się nazywa, przepraszam jak się zająknę, trypaflowina. Tak jak powiedziałem na początku, sorry, ale mam problem z tego wymówieniem. Każdy będzie wiedział, o co chodzi. Jeszcze raz powtórzę. Trypaflowina. Tak, to jest taki preparat, który zapobiega pleśnieniu właśnie tej ikry. Też trzeba właśnie z tym preparatem uważać, ale to się wszystko można dowiedzieć. Także ona zapobiega właśnie pleśnieniu ikry. Co tu jeszcze muszę ważnego powiedzieć, że woda, jak się przekłada, to każdy na pewno wie o tym, musi być z tego akwarium, w którym jest ikra złożona, musi być o takiej samej temperaturze i o takich samych parametrach. I stara metoda, to mi powiedział właśnie ten pan, no i ten Janek też mi mówił, że w te miejsce, jak będzie listek, jak nie chcemy ikry przekładać na przykład, to w te miejsce dajemy sobie, bo mówi teraz wszystko idzie z postępem, można sobie zrobić samemu, albo ktoś może zrobić, albo samemu można łatwo zrobić, każdy ma swoje pomysły, taki inkubator. I go tu obok, właśnie, tu obok go przywiązać i ten listek od razu przełożyć do inkubatora, jak sobie zrobimy. A też jest sposób, normalny słoik. Normalny słoiczek i ikrę dajemy właśnie z tym listkiem bezpośrednio do tego słoiczka. Starsi akwaryści na pewno będą wiedzieli, o co mi chodzi. I jak się właśnie młode skalarki wyklują już w tym na przykład słoiczku, przekładamy z tym słoiczkiem, z tą wodą do tej samej wody, co przełożymy, przelejemy wodę z tego akwarium do 25-litrowego akwarium, tylko musi być napowietrzany. Bardzo napowietrzany, dobrze, bo też powiedział, że łatwiej jest napowietrzyć taki mały zbiorniczek niż duże akwarium 100-litrowe, nie? To się musicie ze mną zgodzić. Co jest jeszcze bardzo ważne, podmianki wody, jak robimy, to robimy tak. W tamtym, na przykład 25-litrowym akwarium, trzymamy sobie po prostu już te skalarki, a wiadomo, podmieniamy w tym dużym akwarium. W tym dużym akwarium i z tego dużego akwarium podmianki robimy do małego akwarium. Tak mi powiedziano. Nie wolno robić żadnej wody, mieć odstanej z kranu, tylko bezpośrednio z tego akwarium, co teraz pokazuję, do nowego zbiornika 25-litrowego. Po prostu takie podmianki robimy, że ze zbiornika do zbiornika. Każdy zrozumie, o co mi chodzi. No i musi być stała temperatura i takie parametry jak tu właśnie w tym akwarium i dlatego tak mi właśnie powiedział. Co mi jeszcze powiedział? To powiedział, że do 3-4 razy, jeżeli mi na tym nie zależy, to mogą do 3-4 razy zjeść tą ikrę, bo one się dopiero uczą. O to mi chodzi. Taki krótki filmik. Co jeszcze się dowiedziałem? Dowiedziałem się, że tak. Co jest ważne, jedno pytanie mi się zapytał. Czy wiem, dlaczego w tym miejscu mi złożyły ikrę? No ja mówię, no nie wiem, no dlaczego, no. Chyba takie sobie miejsce wybrały. No niestety nie powiedział mi tak, że w tym miejscu jest bardziej napowietrzana woda i nurt wody. Nie wiem, o co tam, ale zna się człowiek, wie, co mówi. I dlatego w tym miejscu złożyły ikrę. I będą w tym miejscu składać ikrę, ale muszę też patrzeć na inne miejsca, bo inna para się może dobrać i też składać ikrę.
Także tyle, co mam do powiedzenia. Wszystko się dowiedziałem. Coś nie będę wiedział, nie ma żadnego problemu, zadzwonię i się dowiem więcej. Także natlenianie, filtracja jest jak najbardziej polecana. Nawet, jak to się mówi, nigdy za wiele filtracji. Co się jeszcze dowiedziałem? Też ciekawej rzeczy się dowiedziałem, bo co niektórzy właśnie mówią, że w 300 litrach nie można dużo skalarów trzymać, czy tam na przykład paletek, niestety, ale dostałem młotkiem takim gumowym w głowę i po prostu do mnie to dotarło. Od 8 do 10 sztuk paletek można trzymać w 300-litrowym akwarium. Jeżeli ktoś się nie będzie zgadzał, jego sprawa. To są naprawdę już ludzie, którzy naprawdę wiele, bardzo dużo lat się tym zajmują na szeroką skalę. I kiedyś właśnie Janek mi mówi: słuchaj, Mariusz, czy kiedyś były na przykład akwaria 200-300 litrów? Nie, nie było. A w jakim akwarium ja trzymałem? W 120 litrach miałem ramowe i miałem 10-13 skalarów i były jak ręka. Także taka jest prawda. Słuchajcie, taka jest prawda. Nawet w 80-litrowych, w 60 trzymali. I starsi się muszą zgodzić, bo dobrze wiecie o tym, że tak było. Co chodzi właśnie, Kuba, Smoku Akwariowy, odpowiadam Ci na pytanie, na komentarz, że w 180 litrach śmiało sobie możesz trzymać skalary. Nawet Ci powiem szczerze, co będą pisać, to będą pisać, ale 4 skalarki bym se włożył z mieczykami i tak jak mówiłem, możesz sobie odkładać. Nawet można ze skalarami odłożyć do innego akwarium, a jak nie, to samą ikrę, tak jak mówiłem na filmiku. Także możesz. Też mi właśnie Krystian62 wczoraj powiedział też, bośmy rozmawiali wieczorem, że taki listek właśnie przykleić, nawet można, o właśnie, nawet można jakąś deseczkę nawet sobie przyczepić, bo mi też mówili. Ale to już się teraz do tego przygotuję bardziej, także tyle, co mam dzisiaj do powiedzenia. No i właśnie też mi Krystian mówił, że taki listek właśnie przyczepić w to miejsce. No i też potwierdziło się to, co Krystian 62 powiedział.
Także to by było na tyle, bo tu już jest 12 minut. Po prostu dostałem parcie na skalary. Mieczyki zostają, przygotuję się do wszystkiego, akwaryści. Bo nie byłem na to przygotowany. Niestety przez noc została ikra zjedzona. Nie wiem, czy przez skalary, czy przez zbrojniki. Także dziękuję Wam serdecznie za odpowiedzi wszystkim. Pozdrawiam Was wszystkich i do następnego filmiku. Także będę po prostu starał się jak najlepiej, żeby te skalary rozmnożyć. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie i do następnego filmiku. Cześć, z tej strony Rybka.